W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o dość sporych zmianach w życiu Iwony. Ostatnio na oficjalnej stronie TVN mogliśmy zobaczyć film z Iwoną i Wojtkiem w roli głównej. W skrócie powiem, czego mogliśmy się dowiedzieć, bo każdy może to zobaczyć, a nie chcę przynudzać. Dziewczyna mówi o kolejnym etapie w ich związku, możliwej wyprowadzce do Wojtka lub mężczyzna wprowadzi się do ukochanej na Dietla. Z tego, co zaobserwowałem na Insta bohaterów, to w mieszkaniu szykują się do spore roszady. Zresztą w ostatnich filmach mówiłem o Domi, która tam zamieszka, Adrian w jednym pokoju z ciężarną Zuzą, Zarzycka z Marcelem w pokoju Kubackiego, no i wiadomo, że Gosia z Sebą zostają, a Iwony praktycznie tam nie ma, co za tym idzie nie zamieszkają na Dietla. Jak nie tam, to gdzie? Mogliby się przeprowadzić do jego domu, ale zapewne jego żona nie będzie miała zamiaru wyprowadzać się, więc jedyną opcją zostaje wynajęcie przez parę nowego mieszkania lub zamieszkają w domu ekipy Krzyśka, choć tam jest komplet. Gdyby Konrad zamieszkał z Dominiką, to znalazłoby się miejsce. I teraz tak przypomniało mi się o nowej energii w ich domu. Mela kiedyś mówiła o tym i jakby przeanalizować te słowa, to pasowałoby, że tam zamieszkają i może wcale nie chodziło jej o Dominikę. Reasumując, Iwona i Wojtek zamieszkają w nowym mieszkaniu domu lub wprowadzą się do domu ekipy Krzyśka. Napisz w komentarzu, czy cieszysz się, że Iwona i Wojtek zamieszkają razem?